Hej, jedziemy do Ustronia Morskiego na Andrzejki, na kemping pod Brzozami. E, tak jak obiecałam, zabraliśmy ze sobą sok, który otrzymaliśmy od szeryfa.
Gdzie tam miejscówka? Wejściówka znaczy się.
Wejściówka jest u Natalki w torebce. O. E, I co? Mamy fajną drogę, bo od naszej miejscowości aż do Ustronia jest S K. Więc yy, było dwieście sześćdziesiąt kilometrów, tak naprawdę jest do zrobienia.
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt kilometrów yy, i myślę, że tak, trzydzieści więcej niż do, na Camp sześćdziesiąt sześć.
trzydzieści więcej jak do Karpacza.
Ale na pewno droga będzie szybsza. Zdecydowanie przez to właśnie, że jest S K, bo tam ostatnio pięćdziesiąt kilometrów to jest droga przez miejscowości i ona się wydłuża czas o godzinę tak naprawdę, nie? No dobra, tam dwie godziny. W każdym razie jedziemy do Ustronia na Andrzejki. My jak zawsze nie do końca przygotowani, bo się wczoraj dowiedzieliśmy, że powinniśmy się przebrać na zabawę taneczną. To się coś wymyśli, wiadomo. A jak my się przygotowywujemy na zimowy karawaning? Bo o tym też chciałam powiedzieć. Natomiast tutaj pytam Zbyszka, jak przygotował przyczepę, bo ja tego nie robię. Ja przygotowuję rzeczy nasze. I większość z Was na zimę, jak ona stoi, no to wiadomo, wodę spuszcza, zalewa spłuczki płynem do spryskiwaczy i spuszcza. A zalewamy czymś spłuczki?
Spłuczkę, tak jak mówiłem, zalewamy płynem do spryskiwaczy.
Płynem do spryskiwaczy. Okej. Ale tylko spłuczkę.
Tak. Cała reszta zostaje.
I w momencie, kiedy przyjeżdżamy...
My mamy całą instalację w środku, nic nie idzie na zewnątrz.
Mhm. Wodą.
Tak, cała woda jest w środku, zbiornik jest w środku, węże, rurki, wszystko jest w środku. Przyczepę dogrzewamy, jeździmy co dwa tygodnie, ona też nie... Mówię, gdyby się okazało, że będzie minus dziesięć, no to wtedy trzeba wodę spuścić, bo porozwala wszystko, ale u nas takie temperatury to słabo, nie?
Jedziemy? A jak my się przygotowywujemy na zimowy karawaning? Bo o tym też chciałam powiedzieć. Natomiast tutaj pytam Zbyszka, jak przygotował przyczepę, bo ja tego nie robię. Ja przygotowuję rzeczy nasze.
I większość z Was na zimę, jak ona stoi, no to wiadomo, wodę spuszcza, zalewa spłuczki płynem do spryskiwaczy, ponieważ my jeździmy i to no tak, co teraz zimową porą to co dwa tygodnie będzie wychodziło na weekendy, no to zadałam pytanie, czy my spuszczamy wodę, jak przyczepa stoi. I spuszczamy, czy nie spuszczamy?
Nie. Po co?
Nie spuszczamy.
Nalałem pięć litrów płynu do spryskiwaczy, wlałem do spłuczki, tam jest piętnaście litrów wody, czyli jeden do trzech i jest git.
Okej. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli y, macie jakieś patenty na zimowanie przyczepy, która jest oczywiście używana. Ja w ogóle, nasza dyskusja...
To po co ją zimować?
No właśnie na takie zimowe patenty, typu ten płyn do spryskiwaczy, może ktoś robi coś inaczej.
Aha.
Ja zauważyłam dzisiaj, jak pakowałam naszą przyczepę, że e, ubrania czy ręczniki, które zostały tam ostatnio, nie były wilgotne w ogóle. My nie ogrzewamy przyczepy, znaczy trochę podgrzewamy czasami, jak ona stoi przed wyjazdem, tak?
Nie. Przed wyjazdem. Dwa dni przed wyjazdem ją nagrzewamy, żeby było lepiej, tak, tak inne powietrze wtedy w niej jest. No, ale generalnie stoi sobie.
Tak.
No,
Łatwiej też ją jest pakować, jak jest w niej ciepło, nie? No bo
my często jeździmy, tak?
tak. I y, faktycznie te ręczniki nie były mokre, y, nie były wilgotne. Te ubrania były tylko zimne. Ja przeważnie wypakowuję całą przyczepę, ubrania, ręczniki, ale z racji tej mojej nogi przy ostatnim wyjeździe nie zrobiłam tego i tak zeszło te dwa kolejne tygodnie, że no, że nie zrobiłam. Nieważne. W każdym <laughs> razie e, dla mnie niesamowitym było to, że to nie jest wilgotne, to nie jest mokre. I to jest coś, co mnie zaskoczyło. E, na stronie, na Facebooku Polskiego Karawaningu, pan z Polskiego Karawaningu, e, administrator, nagrał fajny film na temat szykowania przyczepy na podróże zimowe i polecam z czystym sercem. Natomiast powiem Wam, też od, po, pan fajnie powiedział na temat nagrzewania przyczepy przed wyjazdem i ja się z nim zgadzam. Na dobę przed rzeczywiście ta przyczepa zupełnie inaczej funkcjonuje. Fajnie się ją pakuje, tak nawet jakbyśmy mieli teraz gdzieś stanąć i skorzystać z niej, to na pewno byłoby nam dużo wygodniej, nie? Także tak, to zdecydowanie przyjemniej, przyjemniej też.
Przyjemniej.
Zasłaniamy kratki wentylacyjne do...
W ogóle je zakleiliśmy od lodówki, bo już niepotrzebne, bo jak masz kompresorową lodówkę, to po co ci kratki?
Tak.
I rzeczywiście czuć było przez nie zimno. Dosyć spore.
A teraz jest zaklejone i nie wieje.
No. To to jest kolejna rzecz, którą zrobiliśmy z takich rzeczy zimowych.
Tak, dołożyliśmy rury od centralnego ogrzewania, więcej jest i jest też cieplej.
Tak naprawdę, tak? Tak.
Za szafkami, pod łóżkiem wszędzie pociągnąłem sześć metrów dodatkowej tej rury takiej brązowej, żeby to ciepłe powietrze dookoła przyczepy biegało, a nie tylko na boki.
Przykleiliśmy też, przykleiłeś kedrę nad górną, tak,
Tak, yy, będziemy zasłaniać przyczepę tą, przyczepę, Jezus, szybę i
nie przy, przednią szybę jakby, tak, żeby, i kupiliśmy ten ochraniacz na szybę, no bo tam rzeczywiście tą bakistą i szybą trochę to zimno, jak się śpi, to czuć bardziej, nie? Tymi oknami jednak czujemy. I, i w sumie tak naprawdę pierwszy raz dzisiaj założymy dopiero, więc sprawdzimy, jak to działa i damy znać.
tak. I panel wieziemy na dachu. Jeszcze chyba go wieziemy, bo nikt nie trąbi, że spadł.
Założony był.
czterystowatowy panel założyliśmy, bo ostatnio spaliśmy na dziko i nam prądu zabrakło.
Nie zabrakło.
No bo trzeba było oszczędzać, a po co oszczędzać, jak można mieć cały czas.
Nie zabrakło.
W tej chwili przy takiej pogodzie, jak jest teraz, on się ładuje, nie?
No.
I to jest fajne, bo panel no, trochę kosztował, ale też jest super, bo ładuje. Tak, od razu tą...
A jaki to panel?
Jakiś tam panel. Czarny taki.
A skąd ten panel?
Od Marcina z A B M-u.
Z A B M-u. O, super, pozdrawiamy w ogóle.
Mhm. I co? I ten zmieniliśmy też do przerabiania tego prądu. Jak to się nazywa?
Nie wiem.
Regulator? No jakoś tak, no w każdym...
Regulator. Mieliśmy chiński. I też od Marcina mamy regulator.
Tak, on nam załatwiał to, no.
Tak? Z A B M-u.
Także pozdrawiamy A B M. Telefonów nie chcę od nas odbierać, ale generalnie materiał ma dobry.
<laughs> Chyba ma nas dość. <laughs> Tak, chyba ma nas dość. Ja myślę, że nie ma czasu na wszystko.
No.
Zaje- naprawdę pracowity człowiek, bardzo zajęty. Dobra.
Zajechany.
Eee, dalej. No, ale dzięki panu Marcinowi, Marcinowi w sumie, bo na ty jesteśmy, eee, zaczęliśmy pić soki rano, wyciskane, które serdecznie polecam. Nikt mnie nie słucha, jak naokoło wszystkim mówię, że to jest nasz patent na bycie zdrowym, ponieważ od kiedy pijemy te soki, e, to i nasze dzieci piją te soki rano, to jesteśmy zdrowsi.
Tfu, tfu.
Zdecydowanie no, dużo zdrowsi.
Jeszcze nikt przeziębiony nie był.
Od września, gdzie dzieciaki poszły do przedszkola, do szkół e, i rzeczywiście no, Natalia ma osłabioną odporność z racji tej swojej boreliozy. E, Miśka z kolei, no powiem Wam, że w szoku, naprawdę super. I też dzięki Marcin za polecenie. A dygresja nie kempingowa, bo nie wożę sokowirówki w przyczepie.
Bo jest duża.
Trochę odpoczywamy od tego.
Muszę coś wymyślić na to.
Nie trzeba. Na kempingu mamy lepsze rzeczy do picia.
No. Ale nie od rana. No dobra, jedziemy na Andrzejki i już podejrzewam, nagram, nagramy już na miejscu stamtąd.
Już nie możemy dojechać, się doczekać.
Dziś przygodę zaczynamy i pod brzozy zapraszamy. <laughs> Dziś wycieczkę tu nad morze. Nasza rodzinka zaprowadzić Was może. Ale dobra, zaczynamy. Nie opowiem o kempingu, który słynie w tej dolinie. No bo przecież wszyscy wiecie, dużo filmów jest już w necie. Nie opowiem o właścicielu, który sławę swoją ma, że o ludzi dobrze dba i tatuażów dużo ma. Nie opowiem też o miejscu, które piękne samo w sobie jest, bo i place, no i kuchnia, i łazienki czyste też.
No i dojechaliśmy. Jesteśmy w Ustroniu na kempingu i właśnie zaczynamy się rozkładać, ale pada deszcz. I mamy dwugodzinne opóźnienie, już się robi ciemno i mam nadzieję, że chociaż namiot dzisiaj zdążymy rozłożyć, żeby nie moknąć. Ja lubię mieć namiot. Pada grad. I idziemy gdzie?
Nie wiem.
Na świetlicę.
Na świetlicę.
Na świetlicę.
Czuję coś.
Co czujesz?
Nasze ślady.
Jedzenie? Ślady czujesz. Mm. A to ty teraz jesteś jakimś psem tropiącym?
Tak.
Mhm.
Tak ludziem.
Super, pada grad.
Ten. O, ile, ile.
Chodź, chowamy się. Albo i nie. W sumie nie boli. Skansen chleba w Ustroniu Morskim zresztą. Tak, można kupić chleb, są warsztaty chleba, no ale my wiadomo, że na warsztaty nie uderzymy. Ale idziemy, może kupimy fajny chleb.
Chleba.
Ale ładne. Dominika, chodź zobacz. Coś ci pokażę. To jest foremka do wypieku baranka na Wielkanoc.
O, baran.
A czat, nie?
E, bon.
Piec. Super. Fajnie, nie? Fajne? O, radio babci. Moje radio Unitra. <laughs> To radio to chyba nawet dziadek jeszcze ma.
Ej, radio?
Fajnie.
Koło do lepienia gliny? No. Ale fajne. Piękne. Zobacz, korzec. Miara na zboże.
Mama, tam jest, tam jest biur.
Chodź, zobacz lepiej. Grzebień. O, dziękuję. Grzebień. Zbieraczka do jagód. To teraz to też można kupić niby.
Jest biureczka do jego.
To, zbieraczka do jagód. Tak jedziesz po tym i...
Zakazane.
Ej, zobacz, zobacz.
Naprawdę? Nie wiedziałam. Natalka, coś dla ciebie. Gofrownica? Jaki czad. <laughs>
Gofrownica.
Ci co? Fajne miejsce. Naprawdę fajne miejsce w takim ustroniu, przy piekarni.
O, mama, zobacz.
Yy, ławka szkolna.
Mama, zobacz.
Ale jakie fajne były od razu, teraz jest zamknięte, ale one miały od razu yy, schowek. Wiesz? Nie, to jest półeczka tylko.
Tu leżało pióro, a tu był pojemnik z atramentem.
Do moczenia. Pojemnik z do moczenia. <laughs>
A tu, a tu mieli pizzę.
Ej, gramofon. No, takie, takie nic, a cieszy.
Tu chili.
Ty jesteś głodny? Ale jeszcze nie ma pory obiadu. To jest dopiero pora śniadania.
Okej, ale to
Jedziemy sobie teraz do Koszalina. Zobaczyć, co zobaczyć? Nie wiem, bo nigdy nie byliśmy w Koszalinie. <laughs> Co jest w Koszalinie?
Skoro?
Skarb. Z kanką po mleko? Jaką? Którą kanką?
Znalazłam
Tą, ja też jeszcze z tą kanką chodziłam. Potem mieliśmy takie plastikowe.
Trzeba tutaj lód. Się otwierało.
W ogóle nie wiem dlaczego, ale w skansenie się bardzo dobrze poczuliśmy. To tak wiekowo e, chyba do nas pasuje. Słabo.
A jak to się
<laughs> Pa! Idziemy
Um, um, na bal przebierańców.
na kempingu?
Tak.
Mm. Już za chwilę zobaczymy. Nie widać mnie. Teraz nie widać. Jestem. Rzucamy! Kogo mamy ochotę? Ja ty! Ja ty! Ja ty! Ja! Mamy nowy dzień, jesteśmy po Andrzejkach. Impreza super udana. Był bardzo pyszny barszcz ukraiński i fantastyczne grzane winko oraz lanie wosku. Co jakiś czas jakaś inna atrakcja, było ognisko z kiełbaskami. I to wszystko w ogóle wow, szacun dla właścicieli w ramach pobytu po prostu.
Boże.
No tam jest morze, jakie wzburzone.
Fajne.
No.
Mieliśmy morsować, ale e, hmm, chyba się nie da.
A!
Chodź.
Pójdziemy na to, czy nie? Pójdziemy tam na to po butelki?
Na kempingu fajnie zaadaptowany jest płot. Zrobione są zdjęcia, wspomnienia wydarzeń.
Zobacz, sprzątają laski.
Fajne, naprawdę fajne, fajny pomysł na uatrakcyjnienie nudnego płotu w sumie.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, reflection through.
I można sobie pochodzić, pooglądać.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Super.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone.
Fajne, nie?
My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever.
I wracamy z Ustronia, z Andrzejek, trzeźwi, dzięki Bogu. <laughs> Ale tak na poważnie, było bardzo sympatycznie, było miło, fajnie. My pierwszy raz byliśmy na takiej zlocie, na takiej imprezie. E, trochę z nieśmiałą dozą, ale rozkręciliśmy się, także. E, no i teraz widzimy się za dwa tygodnie też w Ustroniu Morskim. W ogóle dziwne uczucie, bo wracamy bez przyczepy. No, ja pokażę. Tu nie ma jej. Została w Ustroniu i będzie na nas czekała dwa tygodnie. No, ale myślę, że przeżyjemy jakoś bez niej. No dobra, to tyle tak naprawdę w temacie andrzejkowym. Widzimy się za dwa tygodnie znowu w Ustroniu Morskim. Krótką relację zrobię z Mikołajek. Oczywiście na kempingu pod Brzozami.